Rozdział piąty. Prezentacja na serwetce numer cztery. Dokopać się do podłoża. Zniechęcenie jest jednym z problemów, które mogą prześladować zasponsorowanego przez ciebie nowego dystrybutora, jeśli nie uda ci się go przekonać, jak ważną rzeczą jest szybszy start. Dlatego podkreślamy, aby nie liczyć miesięcy spędzonych w tym biznesie, dopóki nie zaliczy się miesiąca szkoleniowego, czyli okresu stażu, niezależnie od tego, ile on tak naprawdę potrwa. Gdy ludzie po raz pierwszy przystępują do organizacji M L M, mają skłonność, jeśli nie wystartują szybciej, spoglądać na liderów biegnących daleko przed nimi, zniechęcając się i myśląc, że nigdy nie będą mogli ich dogonić. Narysuj grupę biegaczy. Zwróć uwagę na wskazówki pokazujące biegacza próbującego dogonić grupę oraz biegacza biegnącego jeszcze szybciej, by utrzymać się na czele. Może prościej będzie ci narysować koła ilustrujące tę myśl. Pamiętasz, jak w szkole na wychowaniu fizycznym robiliście biegiem okrążenia? Ludzie biegną szybciej wtedy, gdy chcą utrzymać się na czele grupy, niż wtedy, gdy chcą ją dogonić. Ponieważ w tym wyścigu nie ma mety, wszyscy możecie być zwycięzcami. Usłyszałem od mojego pastora powiedzenie, które zapisałem i powiesiłem na ścianie w swoim biurze. Brzmi ono: jedynymi przegranymi są ci, którzy łatwo rezygnują. Ale by dobrze pobiec, trzeba trenować. Gdy kogoś sponsorujesz, przekonaj go, aby pierwsze dwa do sześciu tygodni w biznesie potraktował jak swój miesiąc szkoleniowy. Następny miesiąc będzie dla niego miesiącem startu. Wszystko, co ludzie czytają i czego słuchają, zjazdy, w których uczestniczą, spotkania ze sponsorem i innymi ludźmi, produkty, których próbują i które puszczają w obieg, cały ten trening pozwala im na szybszy start w tym biznesie w miesiącu startu, czyli w następnym miesiącu. Kiedy nadejdzie ten następny miesiąc, a oni nie będą jeszcze gotowi poważnie realizować programu, należy uznać, że w ich przypadku nadal trwa miesiąc szkoleniowy. Nie każ im liczyć miesięcy, dopóki nie potraktują sprawy poważnie. Dzięki temu, gdy w końcu zaczną myśleć serio, będą wystarczająco rozgrzani, by rozpocząć wyścig. Szybciej wystartują i będą szybciej biec.
Jedna z głównych zalet wszystkich prezentacji na serwetkach polega na tym, że kiedy pokazujesz je swym nowym dystrybutorom i kandydatom i prowadzisz program szkoleniowy, skłonni są oni motywować sami siebie. Za każdym razem, gdy pokazuję prezentację dwa razy dwa równa się cztery, wzbudzam na nowo entuzjazm, jeśli chodzi o możliwości M L M. Gdy już przeczytasz, przestudiujesz i zrozumiesz to, co pokażemy na następnych stronach, poczujesz się zmotywowany i zachęcony za każdym razem, gdy zobaczysz nowy biurowiec wznoszony wysoko na fundamentach. Zauważ, że kiedy rozpoczyna się budowa, wydaje się, że prace będą trwały długie miesiące, niemal w nieskończoność, zanim można będzie zobaczyć, że coś wreszcie wyłania się z ziemi. Lecz kiedy konstrukcja wzniesie się ponad poziom gruntu, odnosimy wrażenie, że z każdym tygodniem przybywa jedno piętro. Wszystko przebiega tak szybko. Wyobraź więc sobie, że pewnego dnia twoja organizacja stanie się takim wysokim biurowcem i pomyśl, co trzeba zrobić, aby tak się stało. Kiedy zacząłeś sponsorować swoje pierwsze pięć poważnych osób, wykopałeś rów pod fundamenty łopatą lub szpadlem. Lecz zauważ, że kiedy dokopałeś się do drugiego poziomu, ucząc swych ludzi sponsorowania, masz dwadzieścia pięć osób i musisz wyprowadzić buldożery. Kiedy nauczyłeś swych ludzi, jak mają uczyć sponsorowania ludzi ze swojej grupy, jesteś na dobrej drodze, by dokopać się do podłoża i zaczynasz pogłębiać dół koparkami. Kiedy zaczynasz widzieć trzeci poziom składający się ze stu dwudziestu pięciu osób, to znaczy, że dotarłeś do podłoża. Możesz teraz piąć się w górę. Kiedy osiągasz czwarty poziom w swojej organizacji, oznacza to, że zaczynasz stawać się widzialny i twoja budowla wzniesie się teraz bardzo wysoko. Tak więc, jeśli działasz w tym biznesie od kilku miesięcy i nic się nie dzieje, nie zniechęcaj się, po prostu nadal budujesz fundament. Przywodzi to na myśl poszukiwacza złota, który spędza wiele miesięcy na kopaniu i nagle rezygnuje, gdy jest zaledwie parę centymetrów od głównej żyły. I znowu powróćmy do handlowców. Tak właśnie dzieje się w ich przypadku. Biorą się do czegoś innego, gdy są o krok od tego, by sięgnąć podłoża i zobaczyć, jak zaczyna wznosić się ich budowla. Nie możesz się spodziewać, że ujrzysz widoczne efekty rzeczywistego rozwoju, dopóki nie zejdziesz przynajmniej o cztery poziomy niżej. To wcale nie oznacza, że musisz mieć pod sobą poziom piąty oraz poziom czwarty. Jeśli któraś z twoich linii ma poziom czwarty, to znaczy, że zaczynasz budować piętra i stają się one widoczne.
Oto rysunek pokazujący, jak wygląda fundament kogoś, kto sponsoruje sto trzydzieści ludzi. Zauważ, że nie sięgną oni podłoża, choćby nawet każdy zasponsorował pięcioro użytkowników produktu lub nabywców po cenach hurtowych. I miał grupę złożoną z siedmiuset osiemdziesięciu osób. Bez solidnego fundamentu osadzonego na podłożu nie da się wznieść zbyt wysokiego budynku. A jeśli się go zbuduje, może runąć. Wracając do wycieczki do Kalifornii, człowiek, który zasponsorował sto trzydzieści osób, zbyt wiele razy jechał na pierwszym biegu. Jeżeli wszyscy zasponsorowaliby po pięć osób, nigdy nie wrzuciłby drugiego biegu. Naucz się tych prezentacji i korzystaj z nich. Wówczas nie utkniesz na drugim biegu. Buduj swój fundament głęboko w dół, aż do podłoża, bo wtedy będziesz mógł w końcu wrzucić najwyższy bieg. Kiedy dotrzemy do prezentacji na serwetce numer dziewięć, rozdział dziesiąty, dotyczącej motywacji i postawy oraz do innych prezentacji, w pełni zrozumiesz, dlaczego tak ważne jest, aby budować głęboko. Zanim przejdziemy do prezentacji pięć, chcę przypomnieć, że pierwsze cztery prezentacje musisz pokazać swym ludziom tak szybko, jak to tylko możliwe. Kolejne prezentacje można omawiać już po tym, jak twoi ludzie zaczną sponsorować innych.